Jesteśmy w Kals pod Grossglocknerem. Jest dziewiętnasta trzy i wyruszamy sobie do schroniska. Tam się prześpimy, a jutro zobaczymy, co się uda zrobić. Czy wyjść na Grossglockner? Przekonajmy się. Idziemy niecałe dwadzieścia minut i już wyłania się schronisko. I znowu mamy krówki. A tu mamy trzy jeszcze malutkie krówki. <laughs> Pierwszy śnieg, który zobaczyliśmy tutaj w Austrii na, z takiej bliskiej odległości. Na wysokości jesteśmy dwa tysiące sto metrów. Piękna dolinka.
Is the city I live in, the city of angels. Lonely as I am, together we cry. I drive on the streets 'cause she's my companion. I walk through the hills 'cause she knows who I am. She sees my good deeds and she kisses me windy. And I never worry, now that is a lie.
Doszliśmy do Luckerhutte w czasie pięćdziesięciu dziewięciu minut. Godzina czwarta trzydzieści. Zaczynamy od śniadanka. Jest piąta trzydzieści. Ruszam na Grossglocknera. A czy się uda? Zobaczymy. Pogoda jest piękna. Jeszcze księżyc widać. Wysokość dwa tysiące siedemset dwadzieścia pięć. I idziemy dalej do Studlhutte, które chyba się już tutaj wyłania. Godzina szósta pięćdziesiąt siedem, wysokość dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt pięć. I wyłoniło się w końcu słońce. Godzina siódma pięć, jestem już przy schronisku Studlhutte. No i podejście zajęło rzeczywiście około półtorej godziny. Tutaj startowałem, no tutaj teraz jestem. No i można iść tutaj. Tutaj widziałem te grupy, które szli, ale to może być trudne. Ja będę szedł tym wariantem prostszym. Tutaj przez lodowiec, pyk, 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 schronisko. No i tutaj zobaczymy, co będzie. Najwyżej będzie odwrót. siódma trzydzieści, ruszam dalej. Ale nie tutaj tą trasą po lewo, tylko po prawo. Wysokości dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt. Żegnam się już z widokiem Studlhutte. I przede mną wyłonił się już lodowiec Grossglockner, który jest tam. No i schronisko, które wygląda, że będzie tam. Zbliżam się już do podstawy lodowca. Tutaj są takie jeszcze przymarznięte jeziorka, ale też i wartka rzeczka sobie płynie pod lodowcem. Wysokość trzy tysiące trzydzieści pięć.
Ktoś tu zostawił kask. Albo mu spadł. Ciekawe. Tymczasem ja ubieram już raki, bo już takie łagodne podejście lodowcem się mniej więcej kończy. Godzina dziewiąta, wysokość trzy tysiące dwieście trzydzieści cztery. Tu już się kończy lodowiec. I zaczyna się ferrata. Spadły mi okulary. Heh, muszę po nie pójść. Musiałem znowu ubrać raki, już miałem ściągnięte. No i tam podreptać. A okazuje się, że to nie jest jedyna droga, bo tam widziałem jeszcze dwójkę turystów, którzy szli tamtędy. Wysokość trzy tysiące trzysta metrów. Jestem na grani. Schroniska nie widać, ale jest gdzieś tam. A tam jest Grossglockner. Dziesiąta siedem i jestem już w schronisku Johann Hutte. Co mnie zaskoczyło w tym schronisku, to, że widać stąd parking. Gdzieś tam jest skutka i czeka. Pięknie tu i słoneczko wyszło. Dziesiąta dwadzieścia osiem. Ruszam dalej. No i dotarłem do miejsca, gdzie już wspinaczka się prawdziwa zaczyna. Tutaj trzeba było mieć raki na tym polu śnieżnym. No dobra, próbujemy. Wysokość trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa. Godzina jedenasta trzydzieści. Ale jednak stwierdzam, że to nie ma sensu. Za dużo ludzi tutaj schodzi w dół, więc tutaj już widać co najmniej dziesięć osób, a za nimi będą kolejne. Ludzie wychodzą z dwóch stron na Grossglocknera, więc wracam, nie ma sensu. Good luck.
Oh, good luck to you too.
Thank you.
Down.
You able to pass me? Okay, pass. This way. Okay. All right.
O godzinie dwunastej tędy płynie strumyk. No to teraz zejście tą poręczówką, a później tam przez lodowiec i tam. Jeśli chodzi o ten lodowiec, to nie ma żadnych szczelin. Jedyny problem jest taki, że jak się już schodzi po południu, no to robi się mokro i można wpaść do jakiejś mm, rzeki, rzeki płynącej pod śniegiem i no, skończyć z mokrymi butami i spodniami. Udało się nawiązać łączność z Gosią. Jak się miewasz?
No dobrze, zmierzam w stronę schroniska, bo tam sobie siedziałem chwilę i mam jeszcze kawałek i muszę coś zjeść, bo nie wzięłam plecaka.
No i powoli żegnam się już z widokiem Grossglocknera, z widokiem schroniska Johann Hutte. I zarazem jest to takie miejsce, w którym widać Studlhutte i widać jeszcze parking. Jest! Pora na mały pakusz.
Tak.
Ale machają ogonem, jakie złe.
No tamten coś taki czarny, no.
Trzy, trzy tam są. Albo zabawy.
Zabawny.
Hm. Ale śmiesznie siedzi.
No wiesz co, trzeba się nie ruszać. Może przyjdzie w tą stronę.
<laughs> Pałaszuje. I wreszcie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści cztery, po czternastu godzinach łażenia, jesteśmy na parkingu. Ale czeka nas jeszcze przejechanie godziny trzydzieści do noclegu bookingowego.